Siemanko widzowie, dzisiaj chciałem wam przedstawić, co zrobić, gdy nam się zerwał się klin na wale. Wariator, nie wariator, a talerz wariatora wyślizga wszystkie zęby na wale. Co zrobić, aby dojechać na miejsce docelowe? Otóż ja wpadłem na pomysł, co mogę tutaj zrobić. To na początku ta zęba, ten trójkąt, co widzicie cały, ten pierścień został najpierw tu złapany, a gdy ta gwiazda się wyrobiła już, to zostało tutaj migomatem strzelone. Dzięki temu mogłem sobie pozwolić na jazdę i było to stabilne. Teraz paska nie mam, bo mi się akurat zerwał, co mi się stało tutaj z paskiem. I oczywiście to jest dwusuw. I co mnie zastanawia, że pasek się tak zerwał w taki sposób, że on się zaplątał i w wariatorze, i na sprzęgle. Jeszcze się z tym nigdy nie spotkałem, tak więc zalecam wożenie nowych pasków ze sobą. Lepiej to nowe zakładać, a nie używane, chcąc jeszcze dojechać, myśląc, że pasek wytrzyma. Oczywiście widać, co <laughs> wytrzymało, tak więc z tego paska nic nie zostało, tak więc dzięki wielkie i do usłyszenia. Cześć.